Jestem na przedmieściach Gdyni, na drodze krajowej numer 6, a w zasadzie jeszcze jestem w miejscowości Rumia. Już wjeżdżamy do Gdyni. Po raz pierwszy witam Gdynię na swoim kanale i w zasadzie można powiedzieć, że po raz pierwszy witam Trójmiasto na moim kanale. W ubiegłym roku byłem tylko w Gdańsku, gdzieś tam na YouTubie jest film z tego objazdu Gdańska, jest to około godzinny film. Jednak wtedy tak naprawdę tylko w Gdańsku byłem na spotkaniu dotyczącym zmian, też przygotowania przyszłej ustawy o samorządzie zawodowym instruktorów i egzaminatorów. Natomiast dzisiaj no, chciałbym tutaj troszeczkę tej Gdyni zobaczyć, chciałbym Gdyni, Gdańska, Sopotu, abyśmy pojeździli po tym Trójmieście pewnymi, powiedzmy sobie, trasami. No, czy trasami egzaminacyjnymi, nie jest bardzo ciężko powiedzieć. Ja tutaj nie wiem. Na pewno to, co mogę powiedzieć, na pewno będę chciał dojechać tak do WORD-u w Gdyni, jak i do WORD-u w Gdańsku. A co pomiędzy tymi przejazdami, to tak naprawdę się zobaczy, to wyjdzie w praniu. Jak gdzieś tam wiecie, znacie mnie, lubię dworce, więc pewnie główny dworzec w Gdyni, w Gdańsku. Zobaczymy być może molo w Sopocie. Być może, ale pewnie tak, pewnie skwer Kościuszki w Gdyni. No i zobaczymy. No, chciałbym słynny buspas zobaczyć na ulicy, o matko jedyna, teraz zapomniałem, Chwarzyńska, jakoś tak się ona nazywa, więc ja bym ten słynny buspas, który w zależności od natężenia ruchu wyłącza pas w kierunku przeciwnym na drodze dwujezdniowej.
Czyli na przykład, jeżeli większy ruch jest w kierunku przeciwnym, to ten lewy pas, na którym teraz jestem, będzie wyłączony dla autobusów jadących w kierunku przeciwnym. I tą Chwarzyńską, no mniejsza o to, tą ulicę również chciałbym sobie zobaczyć. Co innego, no może gdzieś jakiś port. Zobaczymy, czy będą to jakieś trasy egzaminacyjne. Nie patrzałbym tak na to. Na pewno bym się tymi filmikami nie kierował na zasadzie tej, że będę się przejmował, jak pokonywać jakie skrzyżowanie w Gdyni czy w Gdańsku. Tego oczywiście oczekujcie od swoich instruktorów, aby wam to pokazywali. Ja po prostu chcę się tymi drogami w miarę możliwości przejechać, jakąś tam, powiedzmy, przedstawić swoją ocenę danego miejsca. No i cóż, oczekujcie w najbliższych dniach, tygodniach filmów, efektu tego wypadu mojego wakacyjnego do Trójmiasta. A ja szukam sobie jakiegoś fajnego teraz miejsca, gdzie będę mógł przycupnąć, chwilkę odpocząć, no i w jakiś sposób przygotować się do dalszej jazdy. Może pojadę tutaj w lewo na skrzyżowaniu. Dlaczego nie? Z tego co widzę, skrzyżowanie z wyspą. Rondo Gdyńskich Kosynierów. Skrzyżowanie z centralną wyspą, ale skrzyżowanie, które oczywiście nie jest rondem w myśl przepisów ruchu drogowego, czyli nie jest skrzyżowaniem o ruchu okrężnym. Ogólna sygnalizacja. Nie wiem, czy tam w ogóle jest jakaś droga w lewo, czy ja tutaj tylko nie zawrócę.
Tak, no tylko zawrócić mogę. Ja się ustawiłem, bo gdybym się ustawił jeden dalej, to mógłbym wjechać sobie tam w drogę bez przejazdu. No to jest właśnie poniekąd, jak widzicie, nieznajomość miasta, ale za chwileczkę coś znajdziemy. Na kolejnym skrzyżowaniu skręcę, na najbliższym możliwym skręcę w prawo, jak już stąd wyjadę. Oczywiście tutaj nie skręcę w prawo, więc tutaj wyjeżdżam o właśnie na lewy pas. Gdybym był na prawym, mógłbym wyjechać szeroko. Teraz na najbliższym skrzyżowaniu skręcę w prawo. Ulica Kcyńska.